Dzień dobry, moi drodzy widzowie, dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's. Oczywiście jest tutaj o Pancake.
Siema, siema, teraz jestem Pancake.
No i gramy we FNAFa 1.
Pieniądze!
U Pancake'a był FNAF 2, tutaj mamy FNAFa 1, czyli Boniacza, Frediego, Chikę i tam Foxiak, no i fajnie. Dobra, gdzie jest nasze biuro?
Wy widzowie SP nie chcecie wiedzieć, co tam się działo u mnie w dwójce, to ja się zesrałem.
No, bardzo możliwe, no, Boniacz mu wyskoczył i się zesrał, co nie?
Dobra. Dobra, ja patrzę na kamery.
A to na chwilę obecną pierwszej nocy, to pierwsza AM to nie ma co robić. Nie, zostaw, zostaw, prąd marnujesz.
Nie!
Mówię, zostaw, bo prąd marnujesz. Myślę.
Dobra, na razie to... Ja idę do moich przyjaciół.
No na razie czekamy do pierwszej AM. Ja czekam do pierwszej AM, co nie?
Ej, bo ja nic nie widzę, to a nie widzę już. Ja idę do moich przyjaciół.
Masz, to ci latarką
Na, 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 na. Na, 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 na.
Ale szczerze, tu więcej widać niż we FNAFie 2.
Cześć?
Mówię, że więcej tutaj widać niż we FNAFie 2.
Co?
Mówię, więcej tutaj widać niż we FNAFie 2.
No właśnie.
Bo we FNAFie 2 to tam nic w sumie nie było widać.
Bo dwa była czarna dziura.
No dosłownie, tam nic nie było widać. Dobra, tutaj latarka świeci, świeci.
Dlatego ja strałem prawie.
Dobra, mamy dalej 12 AM. Mam pytanie, jak ta mała latarka tak dużo świeci?
Ej, bo ja gówno widzę.
Jak gówno widzisz? Gdzie to? Ci poświecę latarką, czekaj.
Zapal światło. Hau, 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 hau.
Oj kurde, nie udało się. <laughs>
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Mamy pierwszą AM! AM! AM!
Zamknij drzwi, zamknij drzwi. Co? Czekaj, teraz zamknij. Otwórz.
Sio potworze, sio animatroniku.
Teraz zamknij. Ale fajne bugi.
Stary, bo prądu mamy mało, mamy 82%.
Nie słyszałem.
Pierwsza AM! Pierwsza AM! No moi drodzy widzowie, wy też musicie widzieć, co jest na kamerach, oczywiście, tak. Tutaj Foxiak nic nie robi, Bonnie, Chica, Freddy, Nadkiepski też nic nie robi, czyli idealnie.
Ja idę do szafki.
Tak chyba mnie nie zjedzą, co nie?
Nie wiem, ja ostatnio kiedy tak byłem, to mnie wjumpscare'owałem. Znaczy nie, nie grałem w to nigdy.
A jest problem. Nie mogłem się odbugować.
No ja wiem jaki jest problem. Mamy
A jest problem, odbugować się nie mogę. A już.
20... Czekaj, bo musimy 10% na 2 godziny wystawić. Zostaw.
Dobra, spokojnie.
Jak ja widzę twoją twarz, to takie emo widzę, co nie?
Czemu ty masz czarną twarz u mnie?
Nie mam czarnej twarzy. Mam piękną twarz, czego nie rozumiesz?
Ale ja idę do moich przyjaciół.
No to nara.
Ja chcę pizzę.
Pizza?
Zamawiam pizzę.
A hawajska czy jaka?
Dawaj. Nie, żartuję. To mi się hawajska to na
Nie, hawajskiej nie ma. Nie ma hawajskiej w ofercie. Nie ma hawajskiej w ofercie.
Ruszaj się! Dobra, jedę.
Ale gówno tutaj znowu widzę. No. Nie ma nigdy hawajskiej...
O cholera.
Co?
Otwórz!
Co? <laughs> Dobra, mamy 67%. Dobrze, że nie 60... Czy co? No musimy przeżyć jeszcze 4, no... Nie, tak? 4 godziny? Do 6 się gra, co nie?
Tak do szóstej.
No to 4 godziny musimy przeżyć. Mamy 60% energii, czyli... Moja matematyka mówi mi, że musimy wykorzystać 15% każdej nocy.
Moja matematyka mi mówi, że mamy 100%.
A moja matematyka mi mówi, że dziwną masz twarz. <laughs>
Ja nie wiem, co z moją twarzą dzieje w ogóle w tej grze.
Stary, ty nawet nika nie zmieniłeś.
Wejdź tam, wejdź. Tam.
A gdzie? No normalnie przychodzisz.
Tam, tam, tam wejdź. No wejdź tam. Kur.
Ła, on mnie chce zjeść. Te drzwi chcą mnie zjeść. Co? Taki zawał, nic się nie ruszyło. Nawet Foksiak się nie ruszył.
Jak się patrzą!
Nie patrzą się nawet.
Patrzą się na kamerę!
A u mnie we trójkę się raz patrzyli, no i co?
Aż nie... O!
A u mnie we trójkę się obydwoje we trójkę się na mnie patrzyli, a ja...
Lipka. Lipka.
Co, cholipka, oni się nawet nie...
Nawalone.
No i co się dzieje na tych kamerach?
Boniacz, boniacz.
Boni, nie znikaj!
Idę do niego.
Boniacz, Boniacz, jesteś moim ulubionym animatronikiem, czemu miałeś się ruszać? Znaczy, nie licząc oczywiście Montiego z FNAF Security Breach, ale tak to jesteś moim drugim ulubionym.
Ładnie wygląda.
Boniacz jest moim drugim ulubionym animatronikiem, co nie?
Moim pierwszym.
O Boże, on się ruszył do mnie. On przyszedł do mnie. On przyszedł. Nie umiem się wejść. Otwórz.
Nie.
Zaświeć latarką, bo nie widzę. Latarką zaświeć, bo on tutaj stoi.
Witam.
On tu stoi, no zaświeć. No zaświeć tą latarką. Gówno widzę. O. On tam stoi, on tam stoi.
Nie stoi.
Stoi tam. Tam, jak podejdziesz, to przed, jak tutaj są drzwi.
Cześć. A on nic nie robi, on jest przyjazny. Ja otwórz te drzwi.
<laughs> Nie masz. Dobra, zobaczmy na kamerach, gdzie wszystkie animatroniki są. Czemu nie mogę wejść na kamerę? A. Moi drodzy widzowie muszą też coś widzieć. Chica, Ferdynand Kiepski są na pierwszej kamerze, czyli bomba. Foksiak się nie ruszył.
Czemu są zamknięci?
Foksiak się nie ruszył. Bonnie za chwilę nas jumpscaruje, to bym zamknął te drzwi.
No nie jumpscare'uje nas, to nigdy nie zrobię.
Gdzie ty jesteś? Stary, przecież on jest na tej kamerze trzeciej.
Bardzo 20-letnim doświadczeniem we FNAF nie boję się go.
Aha, fajnie. Ja w moim zero doświadczeniu we FNAFa wiem, że żaden animatronik się nie rusza oprócz baniacza.
A gdzie ten boisz?
<laughs>
No.
Co to? Stoi tu? Nie stoi, dobra.
A ja go widzę, on stoi.
Gdzie? Tutaj?
Na kamerze.
Ale nie, no nie tutaj.
Nie ma. Chica się ruszyła.
Ale Bonnie stoi, znowu wrócił tam. Ej, Bonnie za chwilę do nas raszuje, ja ci mówię. On za chwilę do nas tutaj wbiegnie.
No.
Chica się ruszyła?
Dobra, mamy 31%.
Oj. Dobra, a jak tam Chica? Aha, Chica też zwiała. Mhm. Chica zwiała na kamerę. O, Chica zwiała na siódmą.
Ej, nie używaj tego! Nie używaj już tego!
Chica gdzieś zwiała w ogóle, nie wiem gdzie ona jest. No włącz to, bo nie widzę gdzie jest Boniarz.
To!
Co?
Chica.
Gdzie?
Tak, tam.
To ja bym zamknął drzwi na twoim miejscu.
No nie zamykaj ich jeszcze!
No jak nie zamykaj.
Nie do nich.
Ten boniacz się nie rusza jeszcze. Ten pomacz się nie rusza. Ej, ruszył się chyba. Stoi. Pat mi zaczął. Ej, jest tutaj, jest tutaj, zamknij, zamknij, zamknij. No wchodź.
Nie!
No właśnie. Zamykam to. Tam boniacz stoi. Dosłownie. A Chica też się coś rusza jeszcze, czy nie?
Nie wiem.
Jak?
No nie, nie zamykaj ich! On jeszcze jest dobrze. Oho, Foxy zaraz się ruszy do nas.
Stypie.
On dostaje z tego jak...
Gdzie jest Foksiak? Nie no, Foxy, ty też musiałeś się ruszyć. Powiedz, że Freddy jest grzeczny. Freddy jest grzeczny.
Wait a minute.
Stary, mamy 16%, a musimy wygrać, co nie?
Mamy 16.
Ej, gdzie jest Chica? Chica znikła. Chica znikła. Dobra, fajnie. Boniaciak, Boniacz tutaj dalej stoi, to stoi.
Śmieszne, że możemy sobie tak wychodzić, czy oni do nas nie biegną. Dobra, wiem, gdzie jest Chica.
Gdzie jest Chica?
To może 1B.
W kamerze 1B, no to dość daleko chyba, co nie? Czy nie? Przeżyliśmy!
Wcale się nie bałem.
Yeah!
Wcale się nie bałem.
No ja też nie. Nie, w ogóle.
Okej, no może będzie jeszcze jedna noc zagrana.
Na pewno nie u mnie, co nie?